Biała to jedno z nielicznych miast na Opolszczyźnie, w ogóle myślę i w kraju, w którym zachowały się mury obronne średniowieczne. Mury te myślę, że podkreślają 800-letnią tradycję, 800-letnie istnienie naszej małej miejscowości. Dodatkowo prócz tej inwestycji, inwestycja na dwóch wieżach, wieży wodnej, wieży ciśnień, wieża wodna z początków XVII wieku, wyremontowana, udostępniona, tak samo wieża ciśnień z początków XX wieku, charakterystyczny grzybek, na którego będzie można po prostu wejść i z wszystkich wież obejrzeć perspektywę naszego miasta. Inwestycje te zostały sfinansowane w ramach Polskiego Ładu w 90%. Całkowity koszt tychże inwestycji to około 8 milionów złotych.